Nasi mężczyźni właśnie wracają z pracy po ciężkim treningu, a my musimy się zrobić na bóstwo. Dlatego teraz lecimy na depilację nóg oraz części bikini.
Ja między pośladkami. Szach.
Misia, twoje nóżki pierwsze. Siadaj tu i się
Pod włos!
To...
Oh my god! Pod włos! Serio? O, nie jest git!
Zasady. Nie ma narzekania, dobra? Nie poddajemy się, jak jest zadanie do zrobienia, to robimy.
Jasne.
Dajemy z siebie 100%, dobra? Ogólnie może śmierdzieć tutaj, jak wam dam rękawice, to rękawice będą pewnie...
Nie, to jest nasz zapach.
To nasz, wiesz, jak to
Wiem.
Minutę walczycie, jak dotknie barku albo dotknie uda, dobra, jedna osoba, to robię padnij powstań, czyli chcę dotknąć klatki, wyskakuje, hop, do góry, dobra?
O Boże. Super.
Super, kolejny jeden.
Padnij powstań. Dawaj szybko, od razu ją atakuj, nie dawaj jej odpoczywać.
Ty gnoju.
Ma być mocno, ma być dużo.